Cześć, z tej strony Mix Aro. Dzisiaj chcę Wam przedstawić w filmiku, jak można ściągać z YouTube filmiki, muzykę, jak to woli. No wiadomo, że nie wszyscy może o tym wiedzą. Ściągamy program, który się nazywa Basic ITD. Można go z dowolnego źródła tam ściągnąć. Wchodzimy na YouTube, wybieramy sobie filmik, na przykład powiedzmy, niech będzie ten. Tutaj dajemy kopiuj. Programik sobie sam już automatycznie, o, tutaj wpiszę linka, dajemy pobierz, no i ściąga nam tu, prawda? Ja już tutaj sobie jeden wcześniej ściągnąłem, bo to troszeczkę czasu zajmie, zależy jeszcze od prędkości łącza. Ja mam ściągnięty The Best of Vocal, no i to jest ten filmik. Jak widzimy, po ściągnięciu działa. Naprawdę przydatny programik, polecam. To by było na tyle. Jeżeli coś chcecie jeszcze o czymś filmiki, piszcie. Ja będę dla Was robił jakieś filmiki, takie jakie Wy byście chcieli się dowiedzieć co i jak. Subskrybujcie mój kanał. To wszystko. Dzięki.